To jest najprostszy sposób na to, żeby Twoje dziecko nauczyło się języka polskiego. Zabawa po polsku. Zabawa to jedna z nielicznych czynności, które dzieci traktują poważnie. Dlatego baw się z dzieckiem jak najwięcej po polsku. U młodszych dzieci możesz już stosować tę metodę i bawić się w proste gry, na przykład wymienianie się rolami, na przykład w sklep, w szkołę, w podawanie sobie rzeczy, w szukanie. Pamiętaj, żeby jak najwięcej mówić do dziecka po polsku przy wszystkich najprostszych czynnościach. U starszych dzieci można wprowadzać gry, gry planszowe, gry karciane. To świetny sposób na to, żeby spędzić razem miło czas, a przy okazji wprowadzamy elementy języka polskiego i zanurzamy dziecko w tym języku. Oprócz gier, zabaw wprowadzaj też wierszyki, piosenki, bo dzieci bardzo szybko zapamiętują rzeczy, które mają rym i rytm. Także wszystkie piosenki i wierszyki, które sam pamiętasz lub sama pamiętasz ze swojej młodości, ze swojego dzieciństwa, zabawy, rymowanki, to jest ten moment, że możesz to swojemu dziecku przekazać. Na półce gry znajdziesz bardzo dużo materiałów, które wspomagają naukę języka polskiego jako obcego i które również sprawią, że spędzicie miło razem czas poprzez właśnie gry, wspólne zabawy. Sprawdź tą półkę gry, którą zostawię w opisie tego filmu, i zajrzyj do naszej księgarni, żeby zobaczyć, jakie materiały będą Ciebie wspierać w przekazywaniu języka polskiego jako obcego.